Gdy już cały projekt jest dobry, jest przesłuchany raz albo dwa razy, dojdziemy do wniosku, że już przyszedł czas na produkcję, że jest wszystko ok. Naciskamy przycisk Produce and Share. Wybieramy jedną z opcji. Przesyłając filmy na YouTube'a, wybieram HD MP4 Only. Tutaj mamy wymiary okna naszego filmu 1920 na 1080. Format MP4 wideo. Bierzemy dalej. Pojawia nam się okienko, gdzie możemy utworzyć nasz film w nowym folderze albo go zobaczyć po produkcji. My umieścimy nasz film w naszym projekcie pod nazwą projekt MP4, a może pod nazwą film. Bierzemy zapisz, a następnie zakończ. Proces następuje, trzeba chwilę poczekać i za chwilę otrzymamy film w formacie MP4. Renderowanie filmu dobiega końca, czyli produkcja naszego filmu dobiega końca. Zostaliśmy przekierowani na nasz projekt, ale nas interesuje to, co jest w folderze projekt. I widzisz, tutaj mamy ikonę film MP4. Możemy sobie uruchomić na 2 sekundy nasz film.
Tu mówi Marek Duda.
Wystartowało nagrywanie filmu Camtasia Studio. Tutaj mamy prezentację matematyczną. Pokazuję różne. OK. Zamknijmy nasz plik MP4. Jest on już gotowy do przesłania na portal YouTube.